Witam Was serdecznie w mojej kuchni. Tradycyjne rogale marcińskie są przygotowane w Poznaniu z okazji Dnia Świętego Marcina. Ciasto półfrancuskie z nadzieniem z białego maku, orzechów i bakali sprawia, że z uśmiechem możemy pomyśleć o zbliżającym się święcie. Nasze dzisiejsze rogale to domowa wersja prawdziwych rogali marcińskich. Są one bardzo smaczne, kruche z zewnątrz, a miękkie w środku i z dużą ilością nadzienia z powideł lub marmolady. Więc zabieramy się do przygotowania ciasta. Potrzebujemy do tego pół kilograma przesianej mąki pszennej, trzy czwarte szklanki śmietany, jedno jajko i jedno żółtko, kostka masła, dwie łyżki cukru i pięćdziesiąt gram drożdży. No i do tego nadzienie z powideł, z marmolady. Zależy kto co po prostu lubi. Więc do, do drożdży dolewamy śmietanę, żebyśmy mogli zrobić zaczyn. Wsypujemy cukier i odrobinę mąki. I będziemy czekać, aż nam drożdże zaczną pracować. Zrobimy zaczyn z drożdży i wszystko razem wymieszamy. I odstawiamy do wyrośnięcia. W tym czasie na stolnicę kładziemy mąkę z odrobiną soli. Możemy posiekać masło, ale ja, żeby było szybciej i masło się nie roztapiało, bo jest zimno, zimne, trę na tarce. I mamy równiutkie kawałeczki i szybciej nam to po prostu się połączy.
Tak, mamy starte masło. Teraz połączymy to z jajkiem, resztą śmietany. W tym czasie drożdże już nam zaczynają pracować. To możemy ładnie tu połączyć wszystko. I dodajemy nasze drożdżyki. Wyrobimy ciasto na gładką masę. Ładnie się połączy wszystko. Jeżeli nam się ciasto klei, możemy odrobinę podsypać mąki. Nie za dużo, bo będzie potem twarde, ale do momentu wyrobienia możemy podsypać odrobinkę. Tak wyrobione ciasto jest gładkie. Możemy, są różne sposoby na, na zrobienie rogali. Możemy je pokroić na osiem części, na kółeczka i potem mm, wałeczkiem pokroić na trójkąciki. Ja w tym momencie pokroję ciasto na połowę i zrobię prostokąt.
Ciasto się troszkę klei, to odrobinę jeszcze możemy podsypać mąką. Nie grube to ciasto, tak na pięć milimetrów, żeby w środku był ten farsz wyczuwalny. I teraz pokroimy na, na trójkąty. Do, do góry będą odrobinę mniejsze, na dole większe. I na każdy trójkącik, na tą część szerszą, będziemy nakładać powidła. Gdzie są mniejsze, to mniej, gdzie większe, to więcej. No i jeszcze jakaś cała śliweczka się tutaj znalazła. I zwijamy do środka, żeby nam nie wychodził farsz. I na blachę wyłożoną papierem.
Tu jest kuchnia taka domowa, także te rogaliki nie zawsze mają taki jednakowy kształt, ale najważniejsze, że będą smaczne i mięciutkie. Drugą częścią ciasta postępujemy tak samo. Rozwałkujemy na prostokąt. Odrobinę mąki, bo już nam się klei ciasto. Nie może być za grube, bo potem nie będzie takiego odpowiedniego smaku. I na połowę i trójkąciki. I teraz na każdą szerszą część kładziemy powidełka nasze i będziemy zwijać. I włożymy do piekarnika na dwadzieścia pięć do trzydziestu minut nagrzanego do sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni, aż się te nasze rogaliki nie zrumienią. Ale przed włożeniem jeszcze posmarujemy je rozkłóconym białkiem, które nam zostało od ciasta.
Tak przygotowane rogaliki smarujemy rozkłóconym białkiem i będziemy wkładać za moment do piekarnika. Tak jak mówiłam, na sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści, to zależy od piekarnika, by się po prostu ładnie zrumieniły na złocisty kolor. I wędrują do piekarnika. Minęło dwadzieścia pięć minut, nasze rogaliki są już gotowe, czyli weźmiemy je teraz, polukrujemy. Do tego nam potrzebny jest cukier puder, odrobinę cytrynki, żeby był dobry smak. I połączymy to z, ze śmietaną. Tak przygotowanym lukrem możemy teraz pomalować nasze rogaliki. Ten lukier nie może być aż gęsty, nie może być taki rzadki. Jak będzie rzadki, to nam spłynie.
Zależy kto co lubi. Może być czekolada, może być cukier, puder, a może być właśnie taki lukier z cytrynką. Nie musi być grubo, bo w środku jest to nadzienie. Też jest słodkie. Także żeby to nam się wszystko razem skomponowało. Rogaliki dostały już ładnego białego koloru, dlatego życzę wszystkim smacznego. Jeden rogalik do kubeczka kawy.